Siema mordy, dzisiaj będziemy grać w Minecraft na serwerze nanomc.pl. Zrobiłem sobie bazę na maksymalnej kratce, żeby nikt mnie nie zobaczył i nad oceanem. To jest najprostszy sposób, żeby uniknąć takich sytuacji właśnie. Dlatego sobie dzisiaj będziemy budować i sobie tutaj dobra. Tak będzie się prezentować moja baza. Jak chcecie ze mną zagrać na nanomc.pl, to możecie jak najbardziej. Ja sobie tutaj pobuduję. Wejdźcie na serwer nanomc.pl. Bardzo polecam. Nie miałem nic. Gram niedawno na tym serwerze. I sobie odebrałem codzienne nagrody. Dostałem zwykły klucz. 8 bloków żelaza trafiłem. I te 6 bloków żelaza zmieniło całą mój serwer. Zrobiłem sobie takiego secika. A później, no to już wiecie. Totalnie inna historia. Więc dobra, na nanomc.pl zrobiłem swoją bazę i dzisiaj postanowiłem zrobić jeszcze większą tą bazę, powiększyć ją, a jak zostawicie nie, 7 łapek w górę, to stąd skoczę. Klikajcie szybko łapeczki, to skoczę stąd. A jak zostawicie dobra mordy, powiedziałem wam, ale klikajcie szybko subskrypcję, bo jak klikniecie w tym momencie subskrypcję, to skoczę i spróbuję i będę tak długo skakać, aż nie zrobię łódki klacza. Nie wiem, jak to się nazywa, więc łódka klacz będę mówić. I zapomniałem wam powiedzieć, gram na lifestyle'u. Za każde zginięcie tracę serce, za zabicie gracza zyskuję. Więc Nie mogę zginąć, bo wtedy stracę jedno ze swoich serc. Skaczemy. I mam nadzieję, że suby zostały zostawione. Ale zapomniałem, ale ja chyba mówiłem już, że zbudowałem na oceanie. Co tam wysoko, wysoko. Najgorsze jest, że cień wszystko ułatwia losowym graczom. Ale tego nie musimy się przejmować. Homa mam ustawionego, więc tym też się nie musimy przejmować. Lecimy. I teraz nie skoczę, bo zapomniałem powiedzieć, że mam nadzieję, że subiki już zostały zostawione. Bo jak zostały, to ja już skaczę. Let's go. Nie da się, do wody się nie da. Nie da się. Nie da się. Nie wiem, co muszę zrobić, żeby mi weszło. Lecimy. Jeszcze mogę 3 razy skoczyć najwyżej. Kończymy. No, nie da się. Nie da się. Nie da, nie da, nie da, nie da. Skaczemy jeszcze 2 razy i lecimy. Łódeczka, klacz. Nie da się. Widzicie moją tarczę, więc widzicie, że naprawdę się staram i chcę to zrobić. Let's go. Nie da się, nie idzie, widzowie. Nie idzie. Jak zostawicie teraz suba i lajka, to wtedy mogę spróbować jeszcze dla was 5 razy. Ale to musicie zostawić suba i lajka. W tym momencie szybko klikajcie, to wtedy skoczę jeszcze 5 razy. No to będzie nudny dla was filmik. Ale będziecie widzieć, czy umiem klaczę, czy może jednak nie. Dobra. Jedna ostatnia próba została wykorzystana, bo nie chcę, żebyście się zanudzili na śmierć na tym serwerze. Więc no, możemy coś zbudować tutaj.
Nie wiem, ktoś tam miał zbudowane, bo ja komuś zabrałem te rzeczy, takie na przykład to, jak to, jak to, jak to, jak to na przykład. Albo najważniejsze do tego czegoś, czy to. A on to miał jakoś zbudowane, co to jest? Dozownik. Jest dozownik. Dobra. Tak wygląda dozownik. On to miał jakoś tak zbudowane, że... Albo do każdego dozownika, albo na przykład w takiej sytuacji. Idealnie. Tutaj ładnie, ładnie, ładnie. Nie wiem, nie umiem. Nie wiem. A tak buduję, nie umiem totalnie budować. Błagam, nie wyzywajcie mnie. Mi szybciej bambusy rosną niż ja to zrobię. A to jest właśnie farma bambusów, żeby mieć bambus redstone mam 13. Zobaczmy, czy było tyle redstone'a.
Mam nawet o jedno za dużo. Dobra, więc no nie umiem. Ja chyba będę musiał coś tutaj zrobić, ale nie wiem, jak to było. No patrz to, jeszcze 4 bambusy, chłopie. Nie, bo by to tutaj tak rozwalało. Tak ciągle. I to by coś zmieniło? Nic. Ale ja już chyba mam pomysł, jak to by mogło iść. Jak to nie zadziała, to ja już nie wiem, co trzeba zrobić. Ach. Cały mechanizm poszedł. No nie jest, no, ale nie mogę tego powiedzieć. Ja muszę tutaj na dole zbudować jeden blok, widzowie, bo jak go zbuduję, to się będę tak długo tepać na homa, aż tego jednego, tej jednej rzeczy nie zrobię. Jak nie położę tego jednego bloku, położę, to będę chłopie w raju, ale to... Te bambusy mi od nowa nie urosną. Zrobiłem, mam to, jest! Mam to. Zrobiłem, więc no. Od tego gdzieś tu położyłem to. Tu. O, jeden blok się pomyliłam. Tak, i możemy w końcu to zrobić. Tutaj będzie ta farma zrobiona. I ten redstone położymy na tym. Dobra, niech ten dirt mi spada, ja i tak go nie potrzebuję. Prawie całą diaksową łopatę prawie zmarnowałem, bo ja robiłem tak, że ja kopałem łopatą i dwa razy spadłem, a kopałem aż do maksymalnej kratki, 7 staków musiałem kopać. No i idziemy. Od nowa wszystko.
No i najgorsza. Wszystkie bambusy trzeba porozwalać. 14 musi być. A nie! Ty! Dobrze, posadziłem z 14 będę mieć więcej. 23 mam. No i tak się opylało. Jednak się chłopie opylało. Co jest? O, lag, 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 lag. O, lagi są. Przez chwilę. Nie wiem, ktoś coś robi na serwerze. Cheatują. Cheaterzy. Jakby jak ktoś gra już na tym serwerze, to ja nie wyzywam od cheaterów. Po prostu tak sobie powiedziałem, nikogo nie chcę przezwać. Tak mówieniem. Ja to powiedziałem dla żartu, jako żart. Mam nadzieję, że wszyscy to przyjęli jako żart. I nikt tego nie wziął do serca, że ja tak powiedziałem. Ale ja to do góry robiłem, czy na dół? To i tak chyba nie ma znaczenia. To i tak chyba nie ma znaczenia. Chłopie, dobra, buduję jeszcze jedno dalej. No, dobra, jednak nie chcę się. Dobra. Dobra. Ten film chyba jest do tego, żeby sobie tutaj pobudować. Mam nadzieję, że teraz to będzie działać. Sprawdzimy. Nie, bo wtedy to się niszczy. Jak ktoś się zna na mechanizmach, to niech mi napisze.
Podam później wam mojego Discorda. Błagam. Ale tak z powrotem i tak. Nie wiem, o co tu chodzi. Dobra, mamy jedno mniej. Pewnie spadło, więc musimy skakać, żeby odzyskać redstone. I czy to gdzieś tu leży? Nie ma nic. No i straciliśmy dwa redstone. Po co, nie wiem. Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Muszę zdążyć 2, 3, 4, 1 i zdążyłem. Dobra, dobra. A nie, bo to są dwa, dobra. A ja skakałem. Ale jak to zrobić? To naprawdę, jak to zrobić? Chyba sobie tutoriale poglądam. A później sobie zbuduję. Zrobię cięcie. Jak będę już wiedzieć, to wam powiem. Ja to od 17 minut próbuję robić. Aha, nie.